Cześć, nazywam się Damian Konsek. Dzisiejszym tematem mojego nagrania będzie właśnie działanie. Dlaczego działanie? Myślę, że nie muszę tutaj dużo mówić. Za chwilę po tym wszystkim, co Wam przedstawię, sami będziecie tak naprawdę wiedzieć. Po pierwsze, chciałbym przejść do dziedzin życia. O jakich dziedzinach życia tu mowa? Po pierwsze, miłość, życie, relacje, cele, pasje, rodzina i wiele, wiele innych, gdzie my ludzie lubimy, a tym bardziej Polacy, lubimy po prostu narzekać. Że wszystko jest nie tak, że nam wszystko nie wychodzi, że jest źle, że nie mamy tego, że nie mamy tamtego i wiele, wiele innych. Ja bym zadał sobie tu pytanie, czy my w ogóle coś w tym kierunku robimy? Bo niestety, jeśli nie działamy, to nie dziwmy się, że nie mamy tego czy tamtego, tego, że nie jesteśmy szczęśliwi, tego, że nie mamy pięknego samochodu i wielu, wielu innych rzeczy. Kolejną kwestią jest ja chcę. I zastanówcie się, co wy chcecie. Ostatnimi czasy ja słyszę, że ja chcę być szczęśliwa. Ja chcę mieć cudownego mężczyznę. Takiego, który będzie mnie kochał, będzie ze mną na całe życie. Ja chcę mieć wspaniały samochód. Ja chcę pojechać na wakacje i ja chcę, ja chcę, ja chcę. Tylko czy my tylko i wyłącznie chcemy i prosimy Boga, żeby nam to dał, czy my coś w tym kierunku robimy? Bo jeśli nie robimy, no to dziwne, żebyśmy to mieli, tak? Natomiast jeśli chcę być szczęśliwy, to najpierw zadałbym sobie pytanie, czym jest dla mnie szczęście, a później coś robił w kierunku, żeby, tym, żeby szczęśliwą osobą być. Może to nie będzie jutro, może to nie będzie za tydzień, ale możemy dojść do tego momentu, w którym cieszymy się z życia i jesteśmy naprawdę szczęśliwi. Dlatego warto o tym pomyśleć i działać. Następnie, co zyskujemy działając?
To jest dla mnie pierwsza kwestia, o której będę mówił, jest dla mnie bardzo ważna. Życie tu i teraz. Zyskujemy życie tu i teraz. Co mam na myśli? Ja przez większość swojego życia albo żyłem w przeszłości, albo żyłem w przyszłości. Zazwyczaj ludzie mają jakieś tam mieli problemy w przeszłości, coś im nie wychodziło, czy to w związkach, czy w innych sprawach, ktoś z pracy ich wyrzucił i zamiast coś zrobić w swoim życiu tu i teraz, to tylko myślimy o tym, co było, a my nie jesteśmy w stanie tego, no niestety, zmienić. Albo przez dwa lata na przykład żyłem w, przy-, w przyszłości. Chciałem osiągać ogromne cele. Miałem ustalone, wypisane, ale ja nic z tym nie robiłem. Więc wtedy, kiedy my działamy, cokolwiek to jest, zrób coś, po prostu to zrób. Nie wiem, ktoś cię zaprasza, nie, idź, na, idź z nim na przykład na mecz, bo chcę z tobą zobaczyć, idź tam. Chcę, żeby, żebyś na przykład danej osobie pomogła. Pomóż. Ale działaj, rób, testuj, sprawdzaj. Następnie często nie, nie wiemy właśnie w życiu, co my tak naprawdę chcemy. Coś chcemy, ale nie wiemy co. To jest tak jak ja. Ja nie wiedziałem, czego ja tak naprawdę od życia chcę, ale sprawdzałem, testowałem. Robić cokolwiek. Robić jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte. I czasami dochodzimy do momentów, kiedy to jest takie, to jest właśnie to, ja chcę to robić i w tym momencie się spełniamy. Jesteśmy szczęśliwi, od razu nasze życie się zmienia. Dlatego warto działać. Następnie to jest zasada przyczyny i skutku. Ona tu tak naprawdę działa. Bo popatrzcie, to co my będziemy teraz robić, czyli sadzimy i w przyszłości będziemy zbierać plony tego, co robiliśmy przez ten czas. I wstecz. Czyli to, co robiliśmy w przeszłości, dzisiaj zbieramy plony. Czy jesteśmy z tego zadowoleni? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Natomiast ja chcę kreować swoją przyszłość i działam tu i teraz. To jest przyczyna i skutek, zasada przyczyny i skutku. Czy w nią wierzycie, czy nie. Ona po prostu działa. Ja sam się przekonałem, zresztą jeśli popatrzycie na całe swoje życie, to również będziecie święcie przekonani, że ona w naszym życiu działa. Poza tym wtedy, kiedy my działamy, mamy lepsze samopoczucie. Zwiększa się nasze poczucie własnej wartości. Nie wiem jak wy, ale ja czasami mam tak, że nic mi się nie chce i w ogóle zrzuciłbym to wszystko i się położył i oglądał film, bo często tak lubi-, lubiłem robić i jeszcze lubię tak do dzisiaj, ale staram się już działać, wyjść poza swoją strefę komfortu i wtedy, kiedy działam, nawet już mi się nie chce, jestem zmęczony, działam, działam, działam. Wieczorem Czuję się dobrze. Dlaczego? Bo zrobiłem coś dla siebie. Być może to jest w sprawach rozwoju osobistego, być może w jakichś innych kwestiach, ale działa to naprawdę bardzo fajnie, dlatego uważam, że warto działać. Następnie, mimo wszystko, jakkolwiek działamy, doświadczamy. Czasami się czegoś nauczymy, a czasami wpadniemy na jakiś fajny pomysł. Albo inna sytuacja. W tym momencie powiem, jak to u mnie na przykład z pracą wyglądało, bo wiele osób narzeka, że im ich pra- im praca nie odpowiada, że źle się w niej czują, że szef jest taki, że szef jest inny, ale nic z tym nie robią, tylko po prostu jest bezpiecznie, jest praca i tak sobie pracują latami, miesiącami i nie jest wcale w życiu najlepiej, nie rozwijają się, szef na tym traci, my tracimy. No ale niestety, co ja zrobiłem? Pierwsza moja praca po szkole, pracowałem dziewięć miesięcy i nie odpowiadała mi ta praca, no ale że to była pierwsza praca, to się po prostu jej trzymałem, fajnie, pięknie. Okej, następnie postanowiłem zmienić pracę. W kolejnej pracy pracowałem miesiąc, dużo się nauczyłem, bardzo tej pracy, wiele tej pracy tak naprawdę zawdzięczam, bo wiele umiejętności nabyłem odnośnie komunikacji, sprzedaży i wielu innych spraw, natomiast wyniszczała mnie psychicznie, stwierdziłem, to nie dla mnie. Zmieniłem pracę, pracowałem przez dłuższy okres, nie była taka zła, później dołożyłem sobie drugi etat, no niestety nie wytrzymałem psy- i psychicznie, i fizycznie, rzuciłem jedną pracę, z drugiej mnie zwolnili i dzięki Bogu, bo ludzie znowu nie zauważają tego, co życie im tak naprawdę daje. To, że straciliśmy pracę, to nie znaczy, że jest koniec świata, bo być może to jest ten moment, w którym powinniśmy tą pracę stracić, bądź sami się zwolnić i szukać czegoś innego. I co było dalej? Następnie poszedłem do kolejnej pracy, pracowałem tam dwa dni. Stwierdziłem, że to nie jest to, ale pracę bym miał. Poszedłem do kolejnej pracy, jest, trafiłem. Ale co by było, gdybym ja nie zmieniał z jednej pracy do drugiej, gdybym nie sprawdzał, gdybym nie testował? Doświadczyłem, miło nie było, ale teraz mam pracę, za którą jestem wdzięczny i bardzo mi się podoba. Nic dodać, nic ująć. I taką ostatnią ważną kwestią odnoś-, odnośnie tu-, tutaj działania to nie tłumacz się, działaj.
My ludzie lubimy szukać wymówek. Bo mi się nie chce, a może zrobię to jutro, a może kiedy indziej, a może to wcale nie jest dla mnie takie ważne, może to nie jest wcale dla mnie takie potrzebne. I tak przekładamy, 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 nie robimy, odpuszczamy, zostawiamy i tylko szukamy wymówek. A gdy szukamy wymówek, no niestety nic się w naszym życiu nie zmienia. Automatycznie czujemy się gorzej, jest nam źle, czujemy się nieszczęśliwi, ale nie zdajemy sobie sprawy, że powinniśmy coś zrobić. I tylko znowu narzekamy i znowu chcemy. Kolejną taką właśnie ważną kwestią jest to, że my tracimy czas. Siedząc przed komputerem, oglądając telewizję. Średnio dorosły człowiek ogląda telewizję pięć godzin dziennie, zamiast zrobić coś konstruktywnego, co pomoże mi w życiu, być może mnie rozwinie, być może da mi pieniądze, lepszy związek i wszystko tak naprawdę z tym związane. Poza tym ludzie zaczynają chorować, tracimy na zdrowiu, siedzą przed komputerem, objadają się, no i niestety wygląda to później tak, a nie inaczej. I tutaj jest taka, taka bardzo ważna kwestia, o której nie będę dzisiaj mówił, jaką jest samodyscyplina. Bo czasami nam się zupełnie nie chce działać, ale jeśli widzimy korzyść, jaką możemy zyskać działaniem, to powinniśmy to zrobić. Możemy sobie wziąć kartkę i zapisać z jednej strony korzyści, z drugiej strony straty, sobie rozpisać w punkcikach. Wyjdzie nam? Czy warto z tego skorzystać? Czy warto teraz działać? I co my tak naprawdę możemy z tego mieć? Warto sobie to uświadomić. Dlatego życzę Wam jak najwięcej działania w całym Waszym życiu, w każdym aspekcie Waszego życia, abyście zmieniali swoje życie na lepsze, abyście się czuli szczęśliwsi i życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Dziękuję.